Jak co roku Łódzki Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Kościerzynie zaprosił panie z regionu sieradzkiego na seminarium naukowe. Tym razem tematem wykładu były produkty mleczne. Dr Antoni Pluta ze Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie doradzał, jak produkować i jak sprzedawać domowe sery. Uważa, że tylko wtedy Polacy będą mieli szansę na lepsze zdrowie. To ważne, ponieważ najnowsze badania wskazują, że 90% z nas ma o połowę za mało wapnia w organizmie.
Ja nie mam najmniejszych wątpliwości i mogę stanąć w dyskusję z każdym lekarzem co do znaczenia produktów mleczarskich jako źródła wapnia. Nie da się pokryć niedoborów 50% niedoborów wapnia w diecie bez produktów mleczarskich. Chyba że namawiamy do suplementów, do preparatów. Ale to rozwiązanie traktuję dla tych, którzy mają pewnego rodzaju nietolerancję. Nieporozumienie polega na tym, że często zalecenia dla osób z pewną nietolerancją są rozciągane na osoby zdrowe. To jest nieporozumienie logiczne, to jest trochę tak, jakbyśmy zaczęli nawoływać, że proszę Państwa, nie jedzcie chleba, bo 1,5% osób ma nietolerancję glutenu.
Najbardziej dostępnym źródłem wapnia jest oczywiście mleko. Warto jednak sięgnąć także po sery. Agnieszka Krzak z Wróblewa w gminie Skomlin produkuje biały ser w domu. Od czego zależy to, czy ser będzie dobry?
Znaczy, żeby nie był suchy, to też zależy od przekwaszenia sera. Żeby nie był za kwaśny i żeby nie był za suchy, to nie wolno go też przegrzać za mocno, bo ser się ogrzewa, żeby był dobry. Więc jak się przegrzeje, to będzie suchy i taki nawet nie do pokrojenia. Jeżeli się w odpowiedniej temperaturze go potrzyma, to wtedy będzie idealny.
Czy często robi Pani w domu ser?
Bardzo często. I robię go właśnie ze swojskiego krowiego mleka, więc i robię biały i później przetwarzam też na topiony serek dla dzieci taki na parze zrobiony ser.
Wydawałoby się, że to proste. Trzeba jednak mieć spore doświadczenie, by cały proces się udał. Najlepiej korzystać ze sprawdzonych sposobów.
To jest w ogóle specjalny taki przepis, który to mam z babci, prababci, przechodzi na nas i też staram się swojej córce już pokazywać, jak się to robi. Biały serek posypuje się delikatnie sodą i zostawia się go na kilka dni, żeby się wytworzył taki specyficzny zapach. I wtedy jak już taki jest lekko pleśniowy, to wtedy się go robi na parze. I wtedy wychodzi serek topiony i przyprawami się doprawia według gustu i smaku i można zrobić z białego sera ser topiony wtedy.
Czyli właściwie to jest coś takiego, co można zapewnić zdrowie, bo nie ma w tym żadnej chemii.
Nie, absolutnie nie ma żadnych konserwantów. Nawet nie, można zrobić tak, że nie posypuje się go sodą, bo soda też gdzieś tam sobie coś wytwarza, więc można go zostawić samemu sobie, żeby on naturalnie zapleśniał, zagnił delikatnie, a taka pleśń oczywiście jest zdrowa, taka naturalna.
No, sery pleśniowe są bardzo drogie, takie zagraniczne.
Właśnie, dlatego ja też takie drogie rzeczy mam na swoim stole, zrobione bez kosztu w zasadzie.
Panie z kół gospodyń wiejskich i stowarzyszeń działających na wsiach starają się nie tylko kultywować tradycje kulinarne. Przekonują, że to naprawdę zdrowa żywność.
Uważam, że to są zdrowe pożywienia, dlatego że my wszystko, co serwujemy na wsiach i gospodynie, co serwują, to praktycznie większość jest wyprodukowane z własnego gospodarstwa. Tym bardziej, że gospodynie posiadają kurki, mają swoje mięsko, ponieważ jest u nas na przykład gmina Łubnice jest terenem typowo produkcji trzody chlewnej i na święta zazwyczaj te gospodarstwa, które produkują tą trzodę chlewną, biją swojego świniaka i wyroby mają właśnie we własnym zakresie.
Dlaczego warto sięgnąć po te produkty?
No bo ja uważam, że teraz jest po pierwsze, że cały czas mamy tą świadomość, że należy się odżywiać zdrowo. Po drugie, że jest trendy, ponieważ wracamy już, ludzie mają wszystko, mają domy, mają samochody i teraz trendy jest, żeby z powrotem wrócić do racjonalnego i zdrowego żywienia. Także to jest chyba największym tym czynnikiem wpływającym na to, żeby wrócić do tego jedzenia ekologicznego i zdrowego.
Zdrowa żywność nie zawsze jest jednak dostępna. Mieszkańcy miast nie zawsze mają możliwość kupienia mleka, sera czy jajek wprost od rolników. Nie zawsze też wiedzą, co jest, a co nie jest zdrowe.
Rzeczywiście trudno jest rozpoznać tą zdrową żywność, gdyż ten kontakt między producentem a odbiorcą jest gdzieś zgubiony. Między innymi tutaj jestem po to, żeby zachęcić ludzi do produkcji w ramach takiej lokalnej, w ramach samozaopatrzenia. Wtedy wszystko jest widoczne. Wiadomo jest wtedy w takiej społeczności lokalnej, czy ten producent rzeczywiście jest ekologiczny, czy on czasami jednak nie korzysta z tego opryskiwacza i nie da się nic ukryć. Wieś i społeczności lokalne mają to do siebie, że wszystko jest widoczne.
W ostatnim okresie aktywne panie coraz częściej docierają do mieszczuchów ze swoimi produktami. Za to właśnie odebrały dyplomy i podziękowania w Łódzkim Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Kościerzynie. Wiele kół gospodyń wiejskich i stowarzyszeń z byłego województwa sieradzkiego niestrudzenie jeździ po jarmarkach, targach i festynach. Pokazują tam rękodzieło ludowe, na przykład ozdoby świąteczne. Przede wszystkim jednak promują zdrowe i przepyszne jedzenie. Tak też było w Kościerzynie. Po części teoretycznej można było sprawdzić, jak powinien wyglądać wielkanocny stół i koszyczek ze święconką.
Są zdrowe, a dzisiaj podkreślają charakter świąt wielkanocnych.
Co jest najzdrowsze? Bo niektórzy naukowcy raz mówią, że jajka są niezdrowe, innym razem, że masło jest niezdrowe. Na czym polega sekret, że tak powiem, spożywania tych produktów tak, żeby sobie nie zaszkodzić?
Ja myślę, że w odpowiednich ilościach nikomu nic nie zaszkodzi. Na dziś przygotowałyśmy żurek z białą kiełbasą.
Przygotowuje się, podgrzewa, będzie do degustacji. Mazurki, baby wielkanocne, jajka faszerowane z pietruszką, bardzo dietetycznie i zdrowo.
Po prostu jak to mówię, trzeba w to włożyć serce, nie? I potrawy właśnie jak takie przyrządzamy, to są tak, o jajeczka są swoje, bo są kury podwórkowe, ser staramy się właśnie na serniki, żeby od gospodarza gdzieś, nie? Jest mało, ale jeszcze są, że robią, kupuje się właśnie takie mało przerobione produkty.
No właśnie, ale mówi się, że na przykład masło czy jajka w nadmiernej ilości są niezdrowe.
No ale to tam w cieście w tym, dlaczego niezdrowe, zdrowe. Odpowiednio przyrządzone, nadziewane różnymi pastami, wszystko smaczne, dobre. Z dodatkiem kiełbasy do tego, bo to typowo na święta, kiełbasa, szynki.
Jeśli chodzi o potrawy wielkanocne, praktycznie to jest, no może takiej typowej regionizacji nie ma, ale na śniadanie wielkanocne żurek, jajka, kiełbaska, szynka, chrzan. To są takie podstawowe produkty, które właśnie spożywane są podczas śniadania wielkanocnego.
Tradycyjne kiełbasy, szynki, jaja, mazurki i baby to nie wszystko. Panie starają się co roku wprowadzać nowości na świąteczny stół.
No to ostatnio właśnie taka, też dzisiaj żeśmy to przywiozły, to jest taki ser z przyprawą, tam troszeczkę czosnku dodawane, z tuńczykiem i rzodkieweczka starta. I to jest taka i na śniadanie, i na przystawkę, i z taką, ze sucharkami się to podaje, to jest taka delikatne, nie? A jako potrawa, no to takie typowo żurek, nie żurek, o, żurek z kiełbaską z jajeczkiem, typowo świąteczne to. Bardzo dobre, smaczne.
Ciasta, faszerowane jajka czy żurki wydawałoby się łatwo przygotować. Czy aby na pewno jest to takie proste?
Tak się robiło, się często robi, przyrządza. No to nie ma takiego, żeby to było coś trudnego do zrobienia. Placki też się piecze, serniki to także. Wszystko w miarę możliwości jest według nas kobiet łatwe.
Wszystkie potrawy nie tylko wyglądały pięknie, ale kusiły zapachem i doskonale smakowały. Często przypominały te pamiętane z dzieciństwa, kiedy najlepiej smakowały dania przygotowane przez babcię. I tylko szkoda, że do świąt wielkanocnych jeszcze tyle czasu.